Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest, jak widzicie, pierwszy odcinek naszej nowej serii na moim kanale. Jak widzicie, jest to Black Mesa Source lub też po prostu była Black Mesa. Ostatnio była ankieta na kanale, która, w której po prostu wygrała Black Mesa i, i podobna ilość głosów padła też na Wiedźmina dwójkę, którego także planuję nagrać. Ale myślę, że dopiero Wiedźmina dwójkę zacznę nagrywać jakoś pod koniec, jak skończę Asasyna jeden mniej więcej. A, także co, na razie bierzemy się za Black Mesa. Jesteśmy oczywiście tutaj w Black Mesie tytułowej. W... Czym jest może Black Mesa, tak powiem na początek.
And welcome to the Black Mesa Transit System.
Jakby ktoś nie wiedział, to jest po prostu Half-Life jeden na silniku Half-Life'a dwa Source, na Source po prostu tak zwanym.
This automated service is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research and Cult personnel.
Jak widzicie, grafika jest, różnica graficzna między <laughs> Half-Life'em jeden a Black Mesą jest ogromna.
The time is eight forty-seven A M
Zresztą co się, co się dziwić tutaj, jak e, tyle lat jest różnicy, to no nie ma się co dziwić, prawda?
Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high of one hundred five.
Tutaj e, tutaj, tutaj twór, znaczy nie twórcy, bo to akurat e, jacyś typy, jakieś typy, który, którzy się zajmowali po prostu modami, zaczęli robić sobie Black Mesa.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixteen degrees at all times.
Wiem, że dosyć długo czekali się, czeka, czekało się na tą grę, bo ona była dawno, dawno temu pra, planowana. Jakieś tam zwiastuny już dawno były temu, chyba w dwa tysiące jedenastym, a ona wyszła, nie pamiętam jakoś, ale chyba pod koniec dwa tysiące dwunastego czy jakoś tak. Mogę się mylić. I co? Czym, czym się różni może od Half-Life jeden? To jest właśnie to, czego trochę żałuję, że tego nie ma, ale wedle tego, co mówią twórcy, wedle tego, co mówią twórcy, ma się to pojawić w update'cie, czyli Xen, czyli jakby ostatni rozdział, w którym walczymy tam z bossem, tym nihilantem całym.
This train is inbound from Level three dormitories to
Nie ma go tutaj na Source, natomiast w jedynce był. No, no może zrobią, może nie zrobią, zobaczymy. Ale my się na razie zajmiemy całym tutaj Source'em, Black Mesą, także, także tam w Lambdzie, Lambda, czy tam jak tam się to nazywała ten,
Test Lab and Control Facility. If your intended destination is the high-security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area nine and board a high-security train.
to, to ta ostatnia miejscówka, tam skończymy. Aktualnie jedziemy tam do tego, tego całego, kurde, jak to się nazywało? No, do tego kurwa dildo, dildolatorium, <laughs> że tak powiem, tam będzie lekkie boom i w ogóle.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high-security branch of the transit system.
Jak ktoś nie grał w Half-Life jeden, to, to musi zagrać, bo, bo tytuł jest świetny moim zdaniem i po prostu, po prostu masakra. Dobra, poczekajcie chwilkę, ja sobie zrobię przerwę.
Okej, dobra, jestem już z powrotem i kontynuujemy. E, także co? Mm, całą Black Mesę przejdziemy.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Zastanawiam się dosyć długo, powiem wam szczerze, czy nie nagrać może Half-Life jeden zamiast Black Mesa, ale stwierdziłem, że mm, nie wiem, jakoś ostatnio przechodziłem sobie tak z nudów Half-Life jeden, <laughs> więc, więc za Black Mesa też można się zabrać. Też pojawią się prawdopodobnie jakieś porównania, bo chciałem zobaczyć tylko, jak wygląda między innymi Black Mesa w porównaniu, niektóre miejscówki tutaj właśnie jak wyglądają. Takie porównanie chciałem zrobić graficzne, jak wygląda tutaj na przykład ta miejscówka w porównaniu z Half-Life'em jeden. O, więc co?
Please keep your limbs inside the train at all times.
Coś jeszcze? Coś jeszcze chciałem powiedzieć?
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
Mm. <laughs> Jak wiecie, Half-Life'a dwa już nagrałem na kanale, o, także ta seria jest już skończona, także myślę, że jak skończę tylko nagrywać Black Mesa, przejdę ją całą, o, to pl- planowo, planowo będziemy startować z epizod jeden, epizod dwa.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instructions. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
O, Half-Life'em dwa oczywiście.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Może na Cinematic modzie zagram, zobaczę jeszcze, jak mi się tam zachce. To, co jest fajne, teraz widzę, tak patrzę, to cały, cały czas mam stałe sześćdziesiąt F P S-ów i nie spada, więc jest spoko. Mimo tego, że wszystko jest na ultra w ogóle e, ustawione, a powiem wam szczerze, że grafika tutaj naprawdę mi się podoba w porównaniu do takiego jakiegoś B F A cztery, dajmy na to. Nie wiem czemu, ale bardziej mi się tutaj podoba grafika. Zresztą później zobaczycie, to naprawdę będzie fajnie wyglądać, jak tam będziemy na zewnątrz między innymi już o, działać. To wtedy będzie dopiero fajnie. O, nie wiem, czy, nie wiem, czy tutaj przypadkiem mm, w tym modzie nie ma polskich napisów, bo wiem, że w Half-Life jeden oficjalnie nie ma w ogóle napisów. Mm, można sobie jakieś spolszczenie pobrać, ale o, no wiecie, jakie są spolszczenia niektóre. A tutaj nie wiem nawet, bo jak widzicie, menu wszystko jest po polsku, ale to menu chyba jest po polsku głównie dlatego, że o, no, że Half-Life dwa był po polsku, a to jest na Source robione, także tutaj też, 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 też pewnie ze względu na to. O, znowu wczytywanie.
Dobijają mnie te wczytywania momentami. O, dobra. O, jak widzicie, w ogóle tutaj mamy ten <laughs> poziom trudności sobie ustawiłem na trudny. Myślę, że tak będzie dużo, dużo ciekawiej niż, niż jakbym grał na normalu czy na czymś. Zresztą swoją drogą w ogóle w Half-Life'y, w Half-Life'ach moim zdaniem poziom trudności jest taki, że jak ktoś gra, grał dużo razy, przechodził Half-Life'a dwójkę, czy tam jedynkę, czy inne części, to, to po prostu normalny poziom, nawet trudny nie robi jakiegoś yy, jakiejś trudności, więc...
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at nineteen hundred hours in the Level three facility. The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure broadcast transmission.
A momentami będzie zabawa, wiem, że będzie taki pewnie fajny motyw tam, um, jak będziemy <laughs> kurde na tamie walczyć ze śmigłowcem.
Remember, more lives than yours may depend on your fitness.
Pamiętam, ten motyw mnie zawsze denerwował, jak przechodziłem Half-Life jeden. Długo, długo czasu tam spędzałem. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Kurwa, tak się zastanawiam, zastanawiam.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
I tak pierdolą w tej windzie. Zawsze mnie ta winda, powiem wam szczerze, tak denerwowała, że to jest masakra.
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
Jedziemy tą windą, jedziemy, niby wstęp, fajnie wszystko zobaczy, widzimy tutaj Black Mesa wygląda wszystko, ale momentami, jak już kilkanaście razy się tą grę przechodziło, to
Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruiting team.
naprawdę <laughs> tyle się jedzie, z dziesięć minut się jedzie tą windą jakoś. No teraz jedziemy siedem i pół minuty, no to do dziesięciu powinno dojść.
The Black Mesa facility is an equal opportunity employer.
A ten Xen był w ogóle zapowiadany, słyszałem, na ten, na grudzień dwa tysiące trzynasty, także nawet jakby wyszedł na, za jakiś czas, to, to o tyle dobrze by było, że ja bym mógł sobie już całą Black Mesa przejść z Xenem, a jeżeli nie wyjdzie do tego czasu, to ja jak tylko wyjdzie, to ja postaram się nagrać, dograć to, bo tam jest akurat fajny, fajny, fajny etap, fajnie tam jest.
A reminder to all Black Mesa personnel, regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Mi się w ogóle ten etap ostatni podobał, Xen. Tam jest taki kosmos, Matrix i w ogóle siła i gwałt. Sobie mogę usiąść zawsze, Gordon Freeman może sobie tak klepnąć.
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
Też widzę, że soundtrack, soundtrack jest bardzo tutaj fajny.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
No, słyszycie chyba? Słyszycie, słyszycie. Fajnie, cie, ciekawie. Później też jak grałem już chwilę w to, to później też są ciekawe utwory.
Work safe. Work smart. Your future depends on it. Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facility.
Wreszcie, kurwa, sektor C. Dobra, wysiadamy. No, dziewięć minut nam to zajęło. Świetnie. Open this door, nigga.
Coś ci nie pasuje? Chcesz szybić? Half-Life jeden, kurde, wspomnienia z tą grą to są takie, że to jest gra po prostu dzieciństwa, tak się w to grało, jak było się młodszym, że masakra.
Morning, Mister Freeman.
Chyba trzeba ustawić napisy, tak dobrze mówię? Czy nie ma napisów w ogóle? Napisy, tylko dialogi, wszystko. Wszystko chcę. Coś wam nie pasuje? Dobra, zobaczymy.
Looks like you're running late.
Chyba nie ma napisów, a kogo by te napisy interesowały?
Barney's been pretty scarce around these parts.
Ale nawet angielskich napisów nie ma? Serio? Nie gadajcie mi, że nie ma nawet angielskich napisów tutaj. Kurwa. No dobra.
Guess his bar tab must have finally caught up with him.
Niech im będzie. Trudno, może coś wyczaję po tym odcinku, zobaczę. Spróbuję jakieś może napisy dobra, dograć. Bo nawet te angielskie by się przydały. Widzicie, jak to wygląda.
Aw, oh, man, you cut the ponytail.
Wszystko. Aż kurwa po prostu wow, co to jest w ogóle, co za grafika, nie? Dobry jest motyw z tym, że jak, jak ten, jak po prostu chodzimy w bok, w lewo, w prawo, czy jak tam chcemy, to nas tak wychyla.
Hey, Mister Freeman. I had a bunch of records, but I had a system crash about, I don't know, ago, and I'm still trying to find my file.
O, fajnie, fajnie to. Tak się kamera wychyla bardziej jakby. Ciekawy motyw.
Good morning, Doctor Freeman.
Good morning, nigga. What's up?
I think that's all straight.
Dobra, kurwa, gdzie tam? A tędy tu się po te stroje szło. Tak.
Responsible for inspiring my career in science.
Widzisz, tutaj, tutaj też są takie ciekawostki, nowości też, że tak powiem, że niektóre pomieszczenia, gdzie w jedynce się nie dało wchodzić, tutaj w ogóle są zrobione, dograne.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Takie życie na patencie, tak trzeba. Tak trzeba w takim czymś chodzić. Myk. I heavy jest nasz. O, świetnie. Słyszycie, że bicik już leci. Ej, serio, nam cały charger... Co za chamstwo. Freeman. Dzięki. W ogóle nie wiem, co, o co z tym chodzi, z, z tym zdjęciem. Przecież to nie jest dziecko Freemana. <laughs> Skąd? Może jakiś, jakiegoś twórcy gry czy coś, nie wiem. O.
Excuse me. Minor emergency.
Coś się stało? Coś ci nie odpowiada? Czyżbyś walił jakiegoś, że tak powiem, papieżaczka? Trzymaj. Podglądniemy go. <laughs> Zobaczymy co.
Hello?
Oj. <laughs> Ser.
Looks like you're running late.
O kurwa. To jest szczyt mistrzostwa.
You know, storage has been pretty bad the last few months.
Zginąć w Half-Life'ie w pierwszym chapterze, gdzie się jeszcze nic nie dzieje.
Bar tab must have finally caught up with
Zaczynam save'ować, bo to nie jest śmieszne w tym momencie. <laughs> O kurwa. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby zginąć w pierwszym chapterze. A coś, coś widać, że silnik coś jest.
him. Aw, oh, man, you cut my ponytail.
Coś, coś na silniku jest. Że nie lubi takich, takich ludzi, którzy skaczą po ścianach.
Sell out.
A ten Alfred, co on tam robi? Jakiś muchachos. No dobra. Bez, bez jaj. Zaraz żarty się skończyły.
I had a bunch of messages.
Nie wiem, jak to się w ogóle stało, że wyskoczyłem w ogóle na kosz na śmieci i mnie zabiło.
We had a go, and I'm still trying to find
Nieważne. Chyba typ nie chciał, żeby go podglądać.
Good morning, Doctor Freeman.
I mnie zabił jakoś. Szybciej, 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 szybciej. Ale w... widzę, że w chuj wolniej się chodzi.
Responsible for inspiring my career in science.
Chód taki zwykły jest zwolniony i to tak konkretnie.
Access the mail, sir?
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Czym to jest napędzane? Nitrogenem? Nitrogliceryną? Takie kurwa magiczne deale. Nitrogliceryna do napędzania hewów? Nie wiem, czy tam tych innych kurwa głowien. Jest tu coś w ogóle ukryte maybe? Chyba nic.
Get me some toilet paper.
Nie, naprawdę świetnie tutaj grafika.
Ah, days in the hazardous environment zone.
Grafika tutaj robi swoje. Widzicie? Naprawdę świetnie wygląda. Coś, a tu jest zamknięte. Okej. O, sprincik nam się odblokował, dobrze.
Morning, champ.
Hello?
Hello. Brana pod uwagę mogłaby być. Patrzcie, jakie podróby lejsów. Holol. Co to jest? Jakieś Skittlesy. Tittles.
What's the extension for technical support?
<laughs> Tittles. Co tu jeszcze jest? Jakieś kurwa Tittlesy. Soda, soda. Popcorn. Co tam się robi? Jakieś lasagne. Dobra, zajmijmy się grą może, bo... Achievement jakiś, uuu. Tu są achievementy?
Don't count on it.
Jakieś magia w ogóle.
If anything, you just have more to do.
Tablica tego Mendelejewa całego. O, widzę, że... What the f... Blue screena, żebym odpalić. Dobra, ja to zostawiam, bo zaraz coś, coś wybuchnie.
If I have a question, problem.
Wszędzie są blue screeny. Uciekam stąd.
Excuse me, Gordon, but I'm rather busy now.
Ciągnij pałę. <laughs> Save, save'ować trzeba zacząć, bo to się nie robi, nie robi zabawne.
Go right on through, sir.
Okej, dzięki.
Looks like you're in the barrel today.
Dobra.
Greetings and salutations, Doctor Freeman.
A będziemy zaraz działać. Uff. Czuję to. Będzie, będzie bomba zaraz. Też jak ktoś nie grał w ogóle w Half-Life jeden albo w ogóle, nie wiem, nie oglądał nic, nic, no to będzie mógł się dowiedzieć, z, o co tu w ogóle chodzi, o, o czym ta gierka jest, co i jak, z czym to się je w ogóle, że tak powiem. I dlatego też postaram się na następny odcinek już załatwić może napisy. Zobaczę, jak mi to wyjdzie.
Did you catch that last fluctuation? It's nothing to worry about.
Te drzwi jakieś były dziwne.
Hmm. We should harness the remaining photonic energy.
What's up, Doc?
A sap, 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 nyga. W ogóle tego pomieszczenia tutaj nie było chyba. W Half-Life jeden, tak mi się zdaje. Coś jeszcze? Control room. <clears throat> Całkiem inaczej wygląda.
There you are.
Nice of you to finally join us, Doctor.
We've just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the anti-mass spectrometer to one hundred five percent. Bit of a gamble, but we needed the extra resolution.
siedemdziesiąt trzy Fahrenheity są w środku.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather he went to some lengths to get it.
Mm.
<clears throat>
They're waiting for you, Gordon, in the test chamber.
Right. Come on then, I'll walk you down.
A jakby ktoś nie wiedział, to jest ten doktorek z dwójki, który nas tam teleportował w ogóle. Próbował nas teleportować do, do tej mini Black Mesy.
Eli has been busy making last-minute preparations for the new experiment.
Właśnie Eliego, który powinien być tu.
Most of the simulation results were perfectly acceptable.
Greetings, Eli.
Siema.
Morning, Izzy.
Tu jeszcze z nogami trochę, że tak powiem.
Hi, Doctor. Find you well.
Gordon, good morning.
Z rękoma. Jeszcze taki
I'm glad you're here.
tylko typowo czarny.
These last-minute changes, they're a bit strange to just... Oh! It's about to go critical!
Dobra, zwijam, nie mam czasu.
The blazes is going on with our equipment?
A w jedynce w ogóle nie, nie kojarzę go, żeby tutaj był.
Never meant to do this in the first place.
W ogóle nie, nie wydaje mi się, żeby... Przynajmniej go nie był nikt podobny do niego.
By Becquerel's ghost!
No ale dobra. Tam coś może być. W ogóle tego pomieszczenia też nie kojarzę.
How so?
I've got two P H Ds and an Ørsted medal, yet I find myself doing work best suited for an intern.
Kurwa, co tu w ogóle się konkretnie się pozmieniało w, w Black Mesie.
Hello.
Oh, there you are. Everybody's been looking for you, hombre.
To ja sobie może save'a zrobię.
Oh, here he is.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedure today, Gordon.
Yes, yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
And potentially the most unstable.
Now, now, as long as we follow standard insertion procedures, everything will be fine.
I don't know how you can say that. Although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. I just don't feel com-
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Yes, you're right.
Jestem kurwa profesjonalistą.
We have complete confidence in you.
Nie będzie żadnych problemów.
Go ahead. Let's let him in now.
G-Manowi się nawet nie sprzedawać. Bo dostaniecie tą tubą tutaj zaraz w papę. Znaczy, tym, co to jest w ogóle? Beczka. Ja ją biorę ze sobą. I co jest? Jakaś niewidzialna ściana. Ja ją chciałem wziąć ze sobą tą beczuszkę. O nie. Niewidzialna ściana i nie mogę beczki zabrać. Śmieszni są. Dobra, działa wszystko tak świetnie. Chcę to odpalić.
Testing. Testing. <clears throat> Everything seems to be in order.
Wszystko działa.
All right, Gordon.
Odpalamy.
Your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. Now, if you would be so good as to climb up and start the rotors, that way we can bring the anti-mass spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives.
Okej, wszystko zaczyna działać. Świetnie, cieszę się. Już chyba nic nie będę musiał klikać. Mogę już schodzić na dół, czy... A jeszcze poczekam tu chwileczkę.
Very good. We'll take it from here.
Power to stage one emitters in three, two, one.
Boom. Wow, ale ładnie się świeci.
I'm seeing predictable phase arrays.
Ale kurwa jasno, ale fajnie. Podoba mi się ta grafika, naprawdę jest fajna. Jakby na takiej, powiem wam szczerze, że jakby na takiej grafice był Half-Life trójka, mi by taka wystarczyła.
Stage two emitters activating now.
Nie potrzebowałbym żadnej lepszej grafiki, taka by mi wystarczyła.
Uh, unfortunately, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long it may.
Naprawdę jest dobra, podoba mi się.
Work as quickly as you can.
O ile wyjdzie w ogóle Half-Life trójka, a jeżeli by wyszedł, to bym się cieszył.
Overhead capacitors to one oh five percent.
Zresztą tak jak każdy fan Half-Life'a.
Uh, it's probably not a problem. Probably. But I'm showing a small discrepancy in... Well, no. It's well within acceptable bounds again. Sustaining sequence.
We've just been informed that the sample is ready. It should be coming up to you at any moment. Look to the delivery system for your specimen.
No już. Dajcie, że tą, to, tą kamień, co to w ogóle? Jakiś kamień zajebany z ksenu.
Standard insertion of non-standard specimen.
Doktorki zajebały. No i ładnie się świeci na zielono. Wszystko jest w porządku. Nie wiem, o co wam chodzi.
It's not shutting down!
Już ich zabiło? Dobrze, świetny. Portal się uruchomił. Już do ksenu. Uuu, już skaczą te. No, bo jeszcze mamy kurwa przenieść tam. Ja chciałem popatrzeć, jak tam wszystko wygląda. O, jak Vortiganty tam żyją. O, patrzcie. Ja, normalnie niczym w H L U dwójce. Tylko mają jakieś metalowe obręcze na swoich kurwa wielkich kosmi- kosmicznych penisach. Unfrozen consequences, nieoczek- nieoczekiwane konsekwencje, dobra. Ogólnie wszystko wyjebało, bało, bało, także zwijamy. To by było po nas tyle i tyle nas widzieli w Black Mesie, ogółem rzecz biorąc. <laughs> Dzięki. Ta apteczka jest moja. Chcesz się bić? Dobra, wiecie co, ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. W każdym bądź razie zaczęliśmy wstępem takim i w następnym odcinku już będziemy kontynuować normalną rozgrywkę, zdobędziemy jakieś bronie, wszystko. Eee, także co? Ja załatwię jeszcze te napisy, no i to by było na tyle i cześć wam wszystkim.